Największym pułapką diabła jest to, kiedy myślisz, że służysz Bogu, a służysz diabłu. Największą pułapką diabła jest to, kiedy myślisz, że służysz Bogu, a służysz diabłu. To powiedział pewien człowiek, który przez wiele lat był w okultyzmie, był jednym z liderów ruchu okultystycznego, później się nawrócił. I coś takiego widzimy w Dziejach Apostolskich w ósmym rozdziale. Jesteśmy w tym momencie, kiedy, kiedy są prześladowania pierwszego kościoła, apostołowie zostali w Jerozolimie, wszyscy inni wierzący się rozeszli, głoszą w Judei, w Samarii. I oto w Samarii przybywa Filip, głosi Ewangelię, Bóg potwierdza cudami i znakami, ludzie się nawracają. I jednym z ludzi, których się nawraca, o czym mówią nam Dzieje Apostolskie w ósmym rozdziale od dziewiątego wiersza, jest Szymon. Pewien człowiek imieniem Szymon, który dawniej zajmował się czarną magią, wprawiał w zdumienie lud Samarii, mówiąc, że jest kimś niezwykłym. Poważali go wszyscy od najmniejszego do największego. Ten jest mocą Bożą, którą zowią wielką, mówili. A liczyli się z nim dlatego, że już od dość długiego czasu wprawiał ich w podziw swoimi magicznymi sztukami. Lecz kiedy uwierzyli Filipowi, który głosił dobrą nowinę o Królestwie Bożym oraz o imieniu Jezusa Chrystusa, zarówno mężczyźni, jak i kobiety przyjmowali chrzest. Uwierzył również sam Szymon, a kiedy przyjął chrzest, towarzyszył wszędzie Filipowi i zdumiewał się bardzo na widok dokonywanych cudów i znaków. Człowiek ma w sobie duchowy głód. Bardzo to lubię, kiedy Paweł Apostoł w pierwszym liście do Koryntian, kiedy opisuje dwunasty rozdział, kiedy opisuje o darach duchowych, o tych nadprzyrodzonych darach ducha, pisze tak: gdy byliście poganami, ciągnęło was nieodparcie ku niemym bożkom. I dla mnie to jest fascynujące i przerażające jednocześnie, że Bóg na, że człowiek ma naprawdę głód duchowy i że ludzie, kiedy nie znają prawdziwego Boga, a niestety czasami nawet kiedy go poznali, to ciągnie ich w jakąś sferę nadprzyrodzoną i ten głód jest tak wielki, że zaczynają wierzyć w różne rzeczy. Poczynając już od takich śmiesznych rzeczy, tak, którą mówię, żeby troszkę tam nutkę humoru wprowadzić. Pamiętam taki moment, <clears throat> kiedy widziałem, jak pewna kobieta szła, zakupa, ja akurat robiłem lekcję i to było przez okno w moim domu rodzinnym. Jeszcze byłem w szkole średniej i widziałem, jak kobieta szła z torbami, z zakupami i przez jej drogę przebiegł czarny kot. I ona tak stała z tymi zakupami i czekała, aż ktoś pierwszy przejdzie, żeby nie mieć pecha. Ale pomijając już takie rzeczy, to naprawdę wielu ludzi wpada w poważne problemy, których nawet nie zdaje sobie sprawy z ich źródła, kiedy właśnie poddaje się pod wpływ różnych złych mocy, właśnie myśląc, czasami myśląc nawet, że to jest Bóg, albo myśląc, o, to coś w tym jest. Kilka takich przykładów chcę opowiedzieć, żeby ostrzec. Mam takiego klienta, <laughs> znaczy klienta, który się nawrócił w pewnym momencie, będąc moim klientem biznesowym, tak, zainteresował się Bogiem, zaczęliśmy rozmawiać i kiedy się z nim modliliśmy, zaczęły się w nim manifestować złe duchy Złamaliśmy, bo modliłem się jeszcze z moim znajomym, złamaliśmy nad nim moc złych duchów i on opowiadał historię z dzieciństwa, kiedy prowadzono go do pewnego okultysty, który pewne praktyki nad nim wyczyniał, ponieważ dziecko, on jako dziecko chorował i on tam poszedł po to, żeby to dziecko wyzdrowiało, żeby wprawdzie nie wyzdrowiał, tak, te problemy chorobowe ciągnęły się za nim, aż w pewnym momencie odeszły w taki naturalny sposób. Natomiast od tamtej pory było coś, co on nazywał pechem i wszyscy mówili, że on jest takim pechowcem w rodzinie. To nie był pech, to była klątwa, która została ściągnięta przez wpływ tych okultystycznych praktyk. Inny z moich znajomych, który jest pastorem i który absolutnie nie jest takim charyzmatycznym, nie, nie mam na myśli osobowości, tylko mówię o dary ducha. Oczywiście wierzy w nie, ale to nie jest człowiek, który na lewo i na prawo opowiada niestworzone historie, ale tym bardziej dla mnie jest to wiarygodne, co on opowiadał. Opowiadał, jak to były lat, przełom lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, kiedy bioenergoterapeuci, tak, przyjeżdżali do kościołów i to katolickich, i protestanckich. Wtedy nie było takiego rozeznania, że to nie, nie pochodzi od Boga. I jego mama poszła na takie spotkanie. No i ten człowiek mówił o Biblii, mówił o Bogu, ale właśnie cały czas mówił, że to jest ta energia kosmiczna, że on ją ma w rękach, że on ją przekaże, że ta energia będzie wstępować na ludzi. I kazał ludziom stanąć tak jedni za drugim i trzymając ręce na swoich barkach, jedni za, za drugimi, i on miał położyć na pierwszą osobę ręce i ta energia miała przejść. I jego mama nie do końca była pewna, no ale przyszła, by była chora, więc zaczynała się modlić, mówi: Boże, jeżeli to nie pochodzi od Ciebie, to naprawdę ochroń mnie i coś. I on kiedy ustawił wszystkich w tym rządku, tak patrzył, patrzył długo i w końcu mówi, wkazał właśnie mamę tego mojego znajomego i mówi: pani niech stąd wyjdzie, bo pani zakłóca, będzie zakłócać przepływ energii. Po latach ona oczywiście zrozumiała, że ta moc nie pochodziła od Boga, tylko od diabła. Jednak w tamtym momencie Bóg, widząc jej szczere serce, jej nieświadomość, jasno i wyraźnie jej pokazał, że to jest złe. Inna osoba to wróżki. Oczywiście w dziewięciu wypadkach na dziesięć wszelki, wszelkie formy wróżbiarstwa to jest po prostu albo wymyślanie, mówienie tak ogólnych prawd, że człowiek zaczyna w nie wierzyć, albo taka manipulacja człowiekiem, albo takie odczytywanie na zasadzie znam się trochę na ludziach, widzę, że ktoś przychodzi do mnie, a tu ma sierść kota, więc mówię, ona lubi zwierzęta, szczególnie lubi koty. Więc pomijając tych wszystkich, których jest zdecydowana większość, takich ludzi, którzy oszukują, to jest część ludzi, którzy za-, naprawdę jest pod wpływem ducha wróżby. O tym będziemy czytać w Dziejach Apostolskich w szesnastym rozdziale. Ale dlaczego jest niebezpieczny duch wróżby? Ponieważ to, co mówi diabeł, Diabeł potrafi powiedzieć, ponieważ zna naszą przeszłość, tak? Jako byt duchowy widział ją, więc jest w stanie przez takie medium powiedzieć nam pewne rzeczy o naszej przeszłości, a później mówi nam o naszej przyszłości. Jeżeli my w to uwierzymy, to potem to zaczyna się dziać i przynosi to zawsze złe skutki. To, co on mówi, zawsze przynosi złe skutki. E, tutaj kojarzy mi się taka historia o pewnym mężczyźnie, który prowadząc swój biznes, w pewnym momencie stykał się z różnymi ludźmi i między innymi spotkał się z pewnym człowiekiem, który miał bardzo, bardzo dobrze prosperujący biznes i ten człowiek powiedział mu, że słuchaj, yy, oni się tak zaprzyjaźnili trochę, oczywiście trwało to lata i ten w pewnym momencie ten człowiek, ten zamożny biznesmen powiedział mu, słuchaj, jest pewna tajemnica mojego biznesu, ja mam takie medium, yy, taki człowiek i on naprawdę dużo rzeczy jest w stanie ci powiedzieć yy, co do prowadzenia biznesu. I ten poddał się temu medium yy, i upraszczając tą historię, bo to była wielowątkowa i ciągnęła się w czasie, w pewnym momencie całkowicie zaufał temu medium, wyrzucił na przykład zupełnie agencję marketingową i tylko to, co robił, to przyzywał tam duchy przodków żeby, i przewodniki w świecie duchowym, czyli te różne okultystyczne praktyki, po to, żeby ten człowiek wskazywał, że po, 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 po to, żeby te duchy ściągały mu klientów. Oczywiście po pewnym czasie okazało się, że ta forma marketingu duchowa, w cudzysłowie, się nie sprawdza. Co więcej, zaczął wyjeżdżać do Ameryki Łacińskiej, tam brać udział w różnego rodzaju praktykach powiązanych z piciem różnych narkotyków, żeby wprowadzać się w stan duchowy. Ostatecznie skończył w psychiatryku i dzisiaj nie do końca w pełni władz umysłowych jest i oczywiście bez, bez biznesu, który zbankrutował. Więc jest niebezpiecznie wchodzić w świat duchowy, którym nie, świat duchowy jest dobry i zły. I niebezpiecznie jest wchodzić w ten zły świat duchowy. Ten dobry świat duchowy, w którym jest Bóg, w którym jest Jego Duch, w którym jest Jego Słowo, Biblia, to jest bezpieczny świat duchowy. Co więcej, w nas są głębokie pragnienia duchowe. Jeżeli nie będziemy wchodzić w dobry świat duchowy, to prędzej czy później skończymy w złym świecie duchowym, ponieważ życie nie znosi pustki. I Duchu Święty, prosimy Cię, żebyś nas prowadził. Ty wiesz, że jako ludzie jesteśmy słabi, grzeszni i bezradni i często gubimy się w tych wszystkich rzeczach. Ale kiedy Ty przychodzisz, rzeczy niemożliwe stają się możliwe. Dlatego przyjdź i daj nam, niech łuski opadną z naszych oczu, jeżeli tkwimy w czymś złym i niewłaściwym. I rozpal nasze serca miłością do Jezusa i do Jego Słowa, abyśmy szli w tą właściwą stronę. W imieniu Jezusa. Amen. Jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkania ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.